<clears throat> A. W Szczebrzeszynie chrząszcz. W Szczebrzeszynie chrząszcz przy mieścinie. A. <clears throat> A. Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Kim Jestem. Obecnie prowadzę taką malutką firmę. Prowadzę już tą firmę prawie 5 lat. I dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, czego się nauczyłem, prowadząc firmę w Polsce. To znaczy, chciałbym bardziej się skupić na swoje zachowanie, no bardziej na relacje między mną a polskimi kontrahentami. I powiem Wam tak, że o dziwo to jednak dla mnie była nieprosta sprawa. Bo myślałem, że jakoś sobie poradzę, bo uważałem, że znam jakoś tą polską kulturę, bo długo mieszkam i tak dalej. Ale jednak musiałem się uczyć na błędach. Czyli powiem Wam dzisiaj, w jaki sposób się zmieniały mój stosunek czy podejście do różnych polskich klientów. I przy okazji Wam trochę opowiem, jaka jest różnica kulturowa pracy w Korei i w Polsce. Mimo to, że mieszkam długo w Polsce, ja się wychowałem w koreańskiej rodzinie, mam koreańskich rodziców, czyli w domu miałem, tak powiem, wszystko po koreańsku. Koreański język, koreańska kultura, koreański ryż. <laughs> No żartuję, bo koreański ryż za drogi w Polsce. <laughs> Ale mniejsza o to. Więc jak byłem w domu, to byłem, tak powiem, wychowany w koreański sposób. No bo nie było po prostu innej opcji. Więc to może brzmieć dla niektórych zbyt naturalnie, że byłem wychowany po koreańsku, że ta koreańska kultura jest dla mnie o tak, no bo byłem w koreańskiej rodzinie i tak dalej. Ale ja osobiście uważam, że jak byłem w młodszym wieku, to moi rodzice się tak starali o to, żeby mi przekazać to, co jest takie, tak powiem, kluczowe i to, co jest najważniejsze w koreańskiej kulturze. Bardzo często zwracali mi uwagę, jak się zachować, jak prawidłowo się zachować albo zwracać się na przykład do starszych osób i jeszcze nawet jak prawidłowo pić alkohol po koreańsku. <laughs> No śmieję się, ale to jednak jest bardzo ważne w Korei. Może nagram kiedyś o tym odcinek. Więc to takie różne rzeczy związane z Koreą, co nie? Czyli to jest coś takiego jak polscy rodzice za granicą, może na przykład w Stanach, co nie? I oni wychowują swoje dzieci w ten sposób, żeby one się nauczyły polską kulturę, żeby potem mogły się odnaleźć kiedyś tam w polskim społeczeństwie, albo no, żeby nie traciły tej polskości. No nie wiem, czy to dobry przykład, więc no i tak samo moi rodzice pewnie chcieli, żebym nie tracił tej koreości. <laughs> To nie wiem, no, coś takiego, nie? No ale w sumie koniec końców wyszło co wyszło. <laughs> No mam nadzieję, że nie ma dramatu.
No co? <laughs> Ale mimo wszystko mi się wydaje, że dzięki tym wszystkim, te koreańskie wychowanie i tak dalej, dzięki temu z łatwością znalazłem pracę w koreańskiej firmie, bo znam koreańską kulturę i to było bardzo ważne dla pracodawcy. No i oczywiście znajomości języka koreańskiego czy polskiego też dużo dały, prawda? Czyli po iluś tam lat zatrudniłem się w koreańskiej firmie, potem po kilku latach w drugiej koreańskiej firmie, też na kilka lat. Czyli tak naprawdę ja nigdy nie pracowałem u Polaków, to znaczy w polskiej firmie, tylko cały czas pracowałem w koreańskich firmach. No dobra, żeby nie było, oczywiście te koreańskie firmy to są polskie firmy, bo mają siedzibę w Polsce i to są spółka z o.o. i tak dalej, ale jednak to są firmy z koreańskim kapitałem, prawda? Więc tak mówię na wszelki wypadek. Więc wracając do tematu, no o czym ja mówiłem. No więc pracowałem cały czas w koreańskiej firmie, no, nazwijmy to tak, dobra? Więc zawsze miałem szefa Koreańczyka i zawsze był tam jakiś koreański prezes i przez takie środowisko, czy takie otoczenia byłem bardziej przyzwyczajony do koreańskiej kultury pracy. I oczywiście byłem bardziej przyzwyczajony do koreańskiego sposobu nawiązania, czy no bardziej komunikowania się z klientami, czy z kontrahentami, a ci klienci czy kontrahenci to w większości też byli Koreańczycy. Więc no tak to wyglądało u mnie. I szczerze Wam powiem, ja to nie jestem wielkim fanem koreańskiej kultury pracy, <laughs> ale i tak będą wrzuty na koreańskie firmy i przy okazji na mnie, bo tak to zazwyczaj wygląda. No niestety, ale no nie, no też jestem ofiarą tej kultury pracy, także no nie było łatwo. No bo nie ma co tutaj ściemniać. W każdym razie jestem z koreańskiej rodziny i jeszcze ciągle pracowałem w koreańskich firmach. Mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o pracę czy takie sprawy biznesowe, to byłem bardziej przyzwyczajony do koreańskiej kultury. No w sumie teraz sobie tak myślę, jednak znałem tylko te koreańskie metody czy kultury, bo pracowałem tylko w koreańskich firmach. A ta kultura polega na tym, no wiecie, takie typowe klient nasz pan, co masz zrobić jutro, zrób to teraz i to wszystko naraz. <laughs> No ogólnie Koreańczycy mają taki stosunek do swoich klientów, no zawsze uprzejmi, jak klienci wymagają coś dodatkowego, coś ekstra, to za wszelką cenę chcą to zrealizować jak najdokładniej, jak najwięcej, jak najszybciej. No i chcę Wam powiedzieć, że to nie jest tak, że Polacy są nieuprzejmi czy niemili wobec swoich klientów. Dla mnie Polacy są jak najbardziej mili, ale według mojego doświadczenia Koreańczycy są przemili. Oni są mili dla swoich klientów aż do przesady. Że jak wchodzisz do sklepu czy do galerii, to oni wszyscy uśmiechnięci i wiecie, no a co podać, o to, o tamto, o może to, o może to pan spróbuje, to, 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 nie? I oni tworzą taką atmosferę, jakbyście byli, no, królami.
Czyli tak to wygląda w Korei i tam w Korei nikt nie uważa, że tam ludzie są przemili czy przesadzają z tą obsługą klienta, bo to jest dla Koreańczyków norma. Niektórzy Polacy mogą mieć oczywiście inne zdania, że to jest wszystko sztuczne, bo ci pracownicy tak jakby no ukrywają swoją prawdziwą emocję, że to jest takie nieszczere i nawet fałszywe i niektórzy mogą mieć no negatywne zdania na ten temat, że no Koreańczycy z tym naprawdę przesadzają, czy tam no ściemniają, nie? Ale według Koreańczyków ci pracownicy tylko robią swoją robotę, czyli oni po prostu wypełniają swój obowiązek. Przecież oni chcą komuś coś sprzedawać, to muszą być mili. To jest po prostu podstawa. Nawet jeśli powiedzmy ekspedientka się pokłóciła ze swoim facetem, bo wrócił do domu nawalony, no dobra, no nieważne, to ona zamiast pokazywać wszystkim w sklepie, jaka ona jest wkurzona, powinna się uśmiechnąć ładnie i powiedzieć wszystkim dzień dobry, do widzenia i no być miła, nie? A nie jakiś tam no, wiecie co chodzi, nie? I ja właśnie też miałem taką mentalność i jak zacząłem prowadzić firmę, to równocześnie zacząłem nawiązać kontakty z polskimi klientami, co było dla mnie nowością, bo dotychczasowo ja się zadawałem tylko z koreańskimi klientami czy dostawcami, ale ja się zbytnio nie przejmowałem, bo znałem te koreańskie sposoby, prawda? No czyli klient nasz pan, klient ma zawsze rację, czy klient to mój, no, ryżodawca. <laughs> I myślałem, że jak zastosuję tą metodę, to będzie wszystko git i wszystko cacy, nie? No bo mimo to, że jesteśmy w Polsce, uważałem, że te koreańskie sposoby na polskich klientów czy konsumentów są skuteczne, bo one są bardziej skupione na satysfakcję klientów. Czyli próbowałem być miły dla wszystkich, starałem się zrobić wszystko, żeby klient był zadowolony. Jeżeli coś nie pasowało klientowi, to za wszelką cenę próbowałem się dostosować do klienta i często mi się to udawało i miałem z tego przyjemność. No bardziej no satysfakcję, nie? Ale jednak takie mocno starania się kosztowały. Czasem to męczy i fizycznie, i psychicznie. I czasem mnie to, tak powiem, no, mocno stresowało. Ale tak naprawdę to było dla mnie nic, bo tak jak mówiłem wcześniej, pracowałem w koreańskim korpo i tam pracowałem 16 godzin, wracałem do domu o 22, 3 i tak prawie codziennie przez kilka lat, co nie? Czyli tak powiem, miałem taką odporność <laughs> na te stresy czy na te ciężkie pracy. Ale któregoś dnia, już tak po kilku lat, tak się zastanawiałem, nie? Skoro zacząłem prowadzić swoją firmę, bo stwierdziłem, że pracować w koreańskim korpo jest do dupy, to znaczy niekoniecznie do dupy, bo tam jednak dużo się nauczyłem, ale jednak było to dla mnie trochę męczące. I tak sobie myślę, przecież zrezygnowałem z koreańskich firm, bo jednak mi tam nie pasowały pewne koreańskie zasady czy koreańskie kultury, a ja teraz sam sobie wprowadzam takie koreańskie kultury we własnej firmie.
No tak sobie myślę, no coś nie halo. No owszem, jest dużo lepiej teraz, bo mam teraz mniej stresów i tak dalej, ale może się da jeszcze mniej tego stresu. Może da się jeszcze lepiej. Może jest tak, że normalnie stresu można mieć tyle, ale ja z automatu mam tyle, bo mam tak zakodowane w głowie, że to jest norma. <laughs> Takie no wiecie, domyślne ustawienie, <laughs> czy fabryczne ustawienie w Korei. <laughs> I tak zacząłem sobie tak przeanalizować to wszystko. No w sumie jak ja już o tym pomyślałem, to już nie było dla mnie trudne, żeby znaleźć te przyczyny tych problemów. No to jest po prostu, no nie zawsze, ale często jest tak, że no Koreańczycy w relacjach biznesowych nie potrafią powiedzieć nie. Nawet jak powiedzą nie, to potem muszą się klientowi tłumaczyć, dlaczego, musisz przepraszać i tak dalej, żeby dać klientowi do zrozumienia, że bardzo, bardzo, bardzo chcieliśmy powiedzieć tak. A tutaj w Polsce, jak się raz powie komuś nie, no to nie. Tu się nie pierdzieli. Nie musisz się aż tak bardzo się tłumaczyć. Ta druga osoba zazwyczaj rozumie, że nie, to po prostu nie. Może ewentualnie się zapytać dlaczego, no to wtedy powiem dlaczego, ale tak krótko na temat i klient wszystko rozumie. No i ta osoba zazwyczaj nie robi z tego problemów, więc nauczyłem się powiedzieć nie, to znaczy no, nauczyłem się powiedzieć nie i nauczyłem się potem się nie denerwować, nie martwić się, nie? Wcześniej to było tak, że no panie Janie, no niestety próbowałem wszystko, ale bardzo mi przykro, no nie udało mi się, nie? Ale następnym razem coś tam, coś tam, sra, ta, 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 ta. A teraz no, aż takie to nie jestem. <laughs> Trochę musiałem się do tego przyzwyczaić, ale no mi się wydaje, że jakoś mi się z tym udało. Mi się ogólnie bardzo podoba w Polsce, że sprzedający i kupujący, oni są na takim samym poziomie. No dobra, no mniej więcej na takim samym poziomie, nie? Bo w Korei to ewidentnie widać, kupujący zawsze ma większą taką no, władzę, czy tak powiem, no, kontrolę nad sprzedającymi, a w Polsce no może też czasami, ale tylko w skrajnych przypadkach. No wiecie, jak ktoś ma takiego wielkiego klienta typu korpo i tak dalej, to wtedy no różnie bywa, prawda? A tak to normalnie to każdy jest równy, każdy każdego szanuje i rozumie, więc uważam, że to jest ogromny plus w Polsce. Dlatego też przestałem być taki przemiły. Oczywiście to nie znaczy, że przestałem być w ogóle miły, bo jestem ogólnie dla wszystkich miły, tak jak zauważyliście. <laughs> Przepraszam. Ogólnie staram się być dla wszystkich miły, to znaczy jeżeli ktoś to docenia i też jest dla mnie miły, to no to super, wszyscy jesteśmy mili i jest bardzo dobrze, nie? Ale tutaj mi chodzi o to, że no przestałem poświęcić swoją emocję w ten sposób, jak no dziękuję panie Janie, panie super, zapraszam ponownie, thank you, thank you, arigato. <laughs> Teraz jestem bardziej dziękuję panie Janie, do usłyszenia. <laughs> No to tylko taki przykład, no wiecie, o co mi chodzi, nie? No bo zauważyłem coś takiego, że jeżeli jestem taki no, przemiły, tak jak inni Koreańczycy, po pierwsze, niektórzy wcale tego nie doceniają, no, traktują to tak, jakby to jest normalne, nie? A po drugie, też odniosłem takie wrażenie, że tak jakby, no po co on się tak mocno stara? No bardziej bym powiedział, no on się tak bardzo narzuca, nie? No coś takiego, nie? I doszedłem do wniosku, no po prostu to nie ten klimat. <laughs> Tutaj w Polsce się po prostu załatwia tematy konkretnie, czyli jak nie pasuje, to sorry, no może innym razem się uda. A w Korei to nie wiadomo, czy się da, czy się nie uda. Potem wiecie, trzeba zaprosić klientów i się napić z nimi, no takie no tak zwany business meeting, co nie? No dla mnie takie bardziej biznes chlanie niż meeting, ale no co tam. No w Polsce na pewno też są takie spotkania biznesowe, ale z tego co ja wiem, jest tego dużo mniej niż w Korei. No więc zmieniłem swoje podejście, czyli tak bardziej się no, wyluzowałem i powiem Wam tak, że nie mam problemu z kontrahentami. Ja bym powiedział, że jest nawet lepiej, jeśli chodzi o relacje z polskimi klientami, no bo mi się wydaje, że jestem teraz bardziej konkretny i może przez to bardziej no, przejrzysty, czy bardziej no, szczery, no prawda? No tak mi się wydaje i mam nadzieję, że tak jest. Czyli być miłym i być pomocnym, ale też nie przesadzać z tym za bardzo i potem wzajemny szacunek, nie? No i uważam, że to jest najważniejsze. No i znowu tak trochę nagadałem <laughs> i mam nadzieję, że to nie było nudne. Jeżeli wytrwałeś do końca, to szacun. <laughs> Więc tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji. Do zobaczenia.